Dzień dobry, witam Cię w kolejnym porannym Inspiratorze i w dzisiejszym nagraniu będziemy rozmawiać o tym, żebyś zrobił strategiczny kalendarz swoich działań. W ostatnim czasie przeprowadziłem ponad sto bezpłatnych konsultacji i z tych wszystkich konsultacji nasuwa mi się jeden wniosek. W małych firmach ludziom brakuje strategii działania. Większość osób w ogóle tego nie robi, nie ma żadnej strategii, dlatego tak wiele firm ponosi po prostu porażkę. I jeżeli dobrze zastosujesz tą wskazówkę, którą za chwilę Ci przekażę, gwarantuję Ci, że to zmieni Twój biznes. I to jest pierwszy krok w ogóle do jakiegoś działania strategicznego, czyli ułóż strategiczny kalendarz. Ułóż strategiczny kalendarz. To już się pojawiało kiedyś w moich materiałach, ale wiem, że nawet jeżeli ktoś to widział wcześniej, to być może część osób tego w ogóle nie zrobiła, więc może teraz jak usłyszą drugi raz, to wreszcie się za to porządnie wezmą, a też ci, którzy to widzą pierwszy raz, no to wierzcie mi, że to naprawdę jest potężna rzecz. I bierz przykład z wielkich firm. Zauważ, że jak było euro, no to MediaMarkt sprzedawało telewizory i zrobili dużą promocję. Jak była olimpiada, to samo. I zauważ, że takie wielkie firmy, tak, takie wielkie markety, różnego rodzaju jakieś wielkie, wielkie koncerny mają zawsze coś przygotowane na różnego rodzaju święta. Tak? Czy to jest Boże Narodzenie, czy Mikołaj, czy powrót do szkoły, czy różnego rodzaju inne okazje. Oni cały czas trzymają rękę na pulsie. Więc teraz tak, zrób sobie takie ćwiczenie. Weź kartkę A cztery i połóż sobie ją w poziomie i podziel ją na pół, tak? Podziel ją na pół, a następnie podziel ją jeszcze na sześć takich pól pionowymi kreskami. W każdym razie powinieneś mieć dwanaście pól na tej całej kartce. I każde jedno pole to jest jeden miesiąc. Każde jedno pole to jeden miesiąc. Następnie weź jakiś kalendarz, gdzie są zaznaczone święta i pomyśl, co możesz zrobić, jakie będą takie punkty strategiczne. Jakie będzie takie jedno wielkie wydarzenie. Ważne, warto by było zrobić coś takiego, żebyś raz do roku w, przy którejś dacie, przy jakimś święcie zrobił coś takiego naprawdę dużego. No i zaplanuj takie mniejsze działania, a także pomyśl nad tym, co będziesz robił pomiędzy tymi świętami, różnego rodzaju okazjami, ok? Zaplanuj, co będziesz robił pomiędzy tymi akcjami. Czy właśnie będziesz pracował nad zasięgiem, o którym mówiłem w jednym z ostatnich nagrań, czy będziesz pracował nad podniesieniem swojej wartości, czy będziesz pracował nad nawiązywaniem jakichś relacji. To są wszystko bardzo ważne rzeczy, ok? No i teraz tak. W styczniu możesz zrobić na przykład jakieś wietrzenie magazynów. W lutym mamy walentynki, więc też możesz zrobić jakąś promocję na zasadzie: moi kochani klienci, my Was tak bardzo kochamy, że obniżamy ceny tam o dwadzieścia do trzydziestu procent, zatem zapraszamy czternastego lutego. Zauważ, że wtedy wychodzą różnego rodzaju komedie romantyczne w kinach, że w marketach mamy pełno serduszek, różnego rodzaju misiów, nie misiów, kwiaty, więc tak, więc różnego rodzaju branże już z tego korzystają. Pomyśl, jak Ty to możesz zastosować u siebie. W marcu jest Dzień Kobiet, zazwyczaj w kwietniu mamy też później Wielkanoc, tak? W maju mogą być jakieś urodziny, Dzień Matki, w czerwcu mamy Dzień Dziecka, jest początek lata, lipiec, sierpień może być jakaś wyprzedaż wakacyjna, we wrześniu mamy powrót do szkoły, w październiku studenci wracają na studia, tak? W listopadzie jest Halloween, w grudniu jest Mikołaj, Boże Narodzenie, Sylwester. Zauważ, praktycznie co miesiąc coś jest. Oczywiście ja nie mówię, żebyś Ty zagospodarował każdy z tych świąt, Ale możesz sobie wybrać trzy, cztery, pięć i naprawdę solidnie się do tych akcji jakoś przygotować. Ja, ja tym po prostu żongluję. Czasami coś zrobię na walentynki, a czasami nie. Czasami coś zrobię na swoją rodzinę, a czasami nie. Tak, więc to są różne takie okazje. Kiedyś też zrobiliśmy coś na Mikołaja, a rok później nie. Więc sobie to po prostu zmieniam, ok? Do tego wszystkiego możesz dołożyć inne, takie bardziej osobiste okazje, jak na przykład rocznica ślubu, piąta, dziesiąta, piętnasta, narodziny dziecka. Możesz zrobić urodziny firmy. Jeżeli masz któreś urodziny firmy, jakąś okrągłą datę, to też możesz zrobić z tego, z tej okazji jakiś event, jakieś pakietowanie, tak? Oferować właśnie w pakietach swoje, swoje produkty. Mogą to być Twoje urodziny, tak? Jeżeli masz jakąś okrągłe, okrągłe urodziny, to możesz zrobić też jakieś duże wydarzenie. Ja tak na przykład zrobiłem w tym roku, gdzie miałem swoją trzydziestkę i już też to miałem strategicznie zaplanowane. Tak naprawdę działania są dużo szersze, dużo szerzej zaplanowane. No i rok temu zmieniłem nazwę bloga z bartek popiel kropka p l na Liczy Się Wynik. I wtedy już w zasadzie miałem wycofać produkty, ale stwierdziłem, że trzydzieste urodziny to będą taką datą, gdzie na zawsze to zapamiętam. No i faktycznie w tym roku zrobiłem dużą kampanię promocyjną, gdzie była taka promocja czterodniowa, kampania urodzinowa na moje trzydzieste urodziny i ta kampania wygenerowała nam osiemdziesiąt dziewięć tysięcy siedemset dwadzieścia sześć złotych w cztery dni. Zatem naprawdę jest to niesamowity wynik. No a dzięki temu też jakby pozyskałem finansowanie na kolejne projekty, dokupiliśmy trochę sprzętu, możemy robić kolejne rzeczy, tak jak właśnie na przykład teraz są codziennie te poranne inspiratory, nie muszę robić żadnych akcji sprzedażowych, tylko wiele rzeczy się dzieje też pod spodem i to są naprawdę niesamowite rzeczy, tak? Zatem yy, musisz myśleć strategicznie nad swoją firmą i to jest pierwszy krok. To jest pierwszy krok. Usiądź z kalendarzem, zaplanuj, co w którym miesiącu będzie zrobione, nad czym będziesz pracował pomiędzy tymi akcjami. To jest pierwsza, najważniejsza rzecz. Za jakiś czas planuję zrobić szkolenie ze strategii, zatem jeżeli to jest temat, który Cię interesuje i chciałbyś się dowiedzieć, w jaki sposób zbudować strategię w swojej firmie, to można nawet podwoić, a nawet potroić Twoje zyski w ciągu roku czy dwóch, tak? To naprawdę, w zależności od tego oczywiście, jak się zaangażujesz, ale to naprawdę potrafi przynosić spektakularne rezultaty. Zatem daj znać w komentarzu, czy tego typu szkolenie by Cię interesowało, czy chciałbyś powiększyć swoją wiedzę na temat takiego strategicznego działania. Jeżeli tak, to przygotujemy na ten temat bardzo konkretne szkolenie, które odbędzie się online. Daj znać, czy tego typu tematyka Cię interesuje. I w dzisiejszym nagraniu to już wszystko. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia jutro o szóstej trzydzieści.